Chciał w jakiś sposób połączyć trzydzieści sześć, dwa i trzy. trzydzieści sześć na pewno mogę zamienić na sześć do potęgi drugiej i ta trzydziestka szóstka jest jeszcze do potęgi dziesiątej. dwa razy trzy daje mi sześć, ale żeby pomnożyć dwójkę z trójką, muszę mieć takie same wykładniki. Dlatego dwa do potęgi pięćdziesiątej rozbiję na dwa do dziesiątej razy dwa do czterdziestej, no i dalej mam trzy do potęgi czterdziestej. No i teraz w liczniku, gdy mnożę potęgi o takich samych wykładnikach w tym miejscu, mnożymy podstawy, czyli będę miał dwa razy trzy to sześć, wykładnik pozostanie taki sam, czyli zostanie czterdziestką. Tutaj mamy dwa do potęgi dziesiątej cały czas, a na dole sześć do potęgi dwudziestej. No i teraz jeżeli mamy mnożenie, będę wykonywał dzielenie w ten sposób, po prostu skracanie, czyli mamy dwa do dziesiątej razy czterdzieści minus dwadzieścia to jest sześć do dwudziestej. No i jeszcze muszę wrócić na dwójkę i trójkę, więc tą szóstkę przedstawię w postaci dwa do potęgi dwudziestej razy trzy do potęgi dwudziestej. No i kończę zadanie dwa do potęgi trzydziestej razy trzy do potęgi dwudziestej. Tutaj wykładniki dodałem, odpowiedź C jest poprawna.